Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Dopiero co zakończyliśmy śledztwo w sprawie zniknięcia księgowego Macieja Rybaka i jego córki. Ale czasami jedno zamknięte śledztwo otwiera drugie. Znacznie większe.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Nowy Kozel. Jasna barwa, lekki i orzeźwiający smak. Nowy Kozel Billy Lechki. Spróbuj! Loteria Kozel trwa. Do wygrania kufle, unikalne szachy i wycieczki do Pragi.
Co oglądasz, nowy sezon?
Nowy smartfon.
Z jakiej okazji?
Kupiłeś mi na rocznicę. Okazyjnie, na wyprzedaży.
Na wszelkie okazje Samsung Galaxy A trzydzieści pięć pięć G trzysta pięćdziesiąt złotych taniej. Plus.
Do mojego gabinetu przychodzi wiele osób, które skarżą się na włókniaki. Zazwyczaj pojawiają się one na szyi, pod biustem czy pod pachami. Nie stanowią zagrożenia, ale mogą być drażniące i kosmetycznie wstydliwe. Na szczęście w leczeniu pomoże FibroControl. Dzięki FibroControl możemy samodzielnie i bezboleśnie pozbyć się włókniaków. A efekt zobaczymy już po sześciu dniach.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Magne B sześć Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Jest we mnie ta, która kocha swoją rodzinę i pozwala odkrywać dzieciom źródło naturalnej radości. Kupuj Rodowitą i zbierz całą rodzinkę wilczków. Więcej na wilczki myślnik rodowita kropka p l.
Pani magister, mam taki wstydliwy problem. Nadmiernie się pocę, szczególnie w sytuacjach stresowych. Mój antyperspirant nie daje już rady, a na koszuli pojawiają się mokre plamy. I do tego te spocone dłonie.
Polecam TranspiBlock. To skuteczny i przebadany bloker potu. Działa aż do pięciu dni. Hamuje wydzielanie potu i nieprzyjemnego zapachu oraz nie podrażnia skóry. Sama sprawdziłam. A na spocone dłonie i stopy polecam TranspiBlock w sprayu. TranspiBlock. Nie stresuj się potem.
Dlaczego tu jestem? Mam nadwrażliwe zęby. Zimne ała. Przeciąg to samo. Słodkie znowu. Mój dentysta polecił mi Lacalut Sensitive. Lacalut Sensitive chroni przed nadwrażliwością zębów, wzmacnia szkliwo i chroni przed próchnicą. Między nami, gdybym wiedziała to wcześniej, nie musiałabym tu przychodzić. Zapamiętaj, przy nadwrażliwości zębów po prostu Lacalut Sensitive. Wypróbuj też płyn do płukania ust Lacalut Sensitive.
Mamo, długo jeszcze?
Chwilka.
Kochanie, musimy już wychodzić.
Masz brzuch jak balon. Problemy z regularnym wypróżnianiem i trawieniem? Wypróbuj Fibrokolon Trawienie. To połączenie wysokiej zawartości błonnika, ekstraktu z karczocha i kopru włoskiego. Fibrokolon wspomaga wypróżnianie, a także działa na prawidłowe trawienie i metabolizm. I jest pyszny jak mus jabłkowy.
Fibrokolon. Poczuj się lekko.
Wolne?
Czekam na łomżonkę.
No. A co? Lubi pospać?
Łomżonka generalnie lubi leżakować, a im dłużej leżakuje, tym lepiej. Aktualnie się doprowadza do odpowiedniej temperatury.
Poranna kłótnia była. Zestudzić atmosferkę trzeba, się wie.
O! I jest.
No i taką łomżonkę to ja bym też chciałbym.
Łomża. Leżakuje w swoim tempie.
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź Nurofen Express Forte, który uwalnia się już po minucie i działa aż do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Giganci życia, nawet gdy grzejecie ławę, jesteście w centrum wydarzeń. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż sześć tysięcy czterysta giga. Plus.
Duofem to najchętniej kupowany produkt na menopauzę. Zapytajmy dlaczego.
Duofem działa. Łagodzi uderzenia gorąca i zmiany nastroju.
Poleciła mi go znajoma. Lepiej śpię, mam więcej energii. Duofem pomaga mi kontrolować wagę.
Duofem na uciążliwe objawy menopauzy. Jego skuteczność potwierdza badanie konsumenckie. dziewięćdziesiąt trzy procent kobiet jest zadowolonych z działania Duofem. Przekonaj się i ty.
Duofem, nie daj się menopauzie.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet dziesięć godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Poznaj Lipton S O S Skład. Gotowy do niesienia orzeźwienia i walki z upałem. Lipton Ice Tea na ratunek lata.
Ice, ice, baby.
Pilos ma wszystko, co najlepsze z mleka, bo mleko jest dla nas ważne. Dzięki niemu dbamy o najbliższych. Powstaje dzięki trosce i pracy naszych gospodarzy. Sekretem pysznego, tradycyjnego smaku masła czy twarogów Pilos, które znajdziecie w Lidlu, jest nasze polskie mleko.
Wszystkie twarogi Pilos dwieście pięćdziesiąt gramów, trzydzieści procent taniej przy zakupie dwóch.
Pilos. Wszystko, co najlepsze z mleka.
Ja i mój mąż latamy razem. No ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją Enterolem Forte. Enterol Forte to najsilniejszy lek probiotyczny o podwójnym działaniu. Działa na przyczynę biegunki i szybciej przywraca równowagę jelit. A ty wracasz do formy o dwa dni wcześniej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To co, polecimy?
Polecamy.
Ewa Wachowicz.
Idealna.
W autorskim programie kulinarnym zdradza sekrety swojej kuchni.
Mogłabym zrobić osiem porcji, ale ja zrobię cztery, ale solidne.
Oraz radzi, jak gotować smacznie, zdrowo i z przyjemnością.
Ja taki deser uwielbiam.
Ewa gotuje. Od poniedziałku do piątku o siódmej pięć w Nowa T V.
Możecie zaczynać tortury, wróciłem.
Codzienne i niecodzienne perypetie rodziny chicagowskich nieudaczników.
Peggy to knajpa ze striptisem. Nie wiedziałam. Tylko oglądam. Możemy iść. Kocham cię.
Prześmiewczy, złośliwy i niepoprawny. Kultowy serial Świat według Bundych. Od poniedziałku do piątku o szesnastej trzydzieści w Nowa T V.
Nie ruszać się!
Specjalna grupa śledcza na tropie zbrodni najcięższego kalibru.
Rafał, mamy zabójstwo w apartamentowcu Zurich.
Sprawcy uciekli.
Zabił pan swoją żonę?
Serial kryminalny Ślad. Dwa odcinki. Jutro o dwudziestej trzeciej w Nowa T V.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Chyba mamy problem.
Wiedzieliśmy też, dlaczego Schubert nas okłamał.
Wolne?
Czekam na łomżonkę.
No. A co? Lubi pospać?
Łomżonka generalnie lubi leżakować, a im dłużej leżakuje, tym lepiej. Aktualnie się doprowadza do odpowiedniej temperatury.
Poranna kutnia była, zestudzić atmosferkę trzeba siebie.
O, i jest.
No i taką łomżonkę to ja bym też chciałbym.
Łomża. Leżakuje w swoim tempie.
Teraz
jest najlepszy czas na seks. Teraz też. Tadalafil Maxigra. Działasz dłużej. Do trzydziestu sześciu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Taki mały kamyczek w moich nerkach wywołał u mnie lawinę bólu. Taką jak tamta. Kamica nerkowa to szczyt cierpienia. Nie życzę tego nikomu. I nie chcę przeżyć tego nigdy więcej. Dlatego mam Fitolizynę.
Fitolizyna to numer jeden w walce z kamicą nerkową. Stosowana regularnie oczyszcza nerki i zapobiega nawrotom choroby.
Kamień z serca i z nerek.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet dziesięć godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nowy Kozel. Jasna barwa, lekki i orzeźwiający smak. Nowy Kozel Billy Lechki. Spróbuj! Loteria Kozel trwa. Do wygrania kufle, unikalne szachy i wycieczki do Pragi.
Kochani, zaczynamy!
Porozmawiajmy o włosach.
Moje włosy to mój znak rozpoznawczy.
Moja fryzura odzwierciedla to, kim jestem. I nie chcę się o nią martwić.
A ja pragnę fryzury utrwalonej na długo. Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. Teraz z ochronnym systemem Haptic, który wzmacnia strukturę włosów, zapewniając długotrwałe utrwalenie. Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. For every you.
Znowu niedomyte naczynia? To się zdarza, gdy używasz twardej tabletki do zmywarki. Dlatego zamień tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia, bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania.
Porozmawiajmy o narzędziach wiodących do sukcesu. Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Podobnie jak ty.
Dobry plan zależy od dobrych narzędzi do jego wykonania. Sukces oznacza siłę, byś zrobił to sam. Mięśnie odstraszają ptaki. Zrób to sam. Narzędzia, narzędzia ogrodnicze, akcesoria. Parkside.
Pani magister, mam taki wstydliwy problem. Nadmiernie się pocę, szczególnie w sytuacjach stresowych. Mój antyperspirant nie daje już rady, a na koszuli pojawiają się mokre plamy. I do tego te spocone dłonie.
Polecam TranspiBlock. To skuteczny i przebadany bloker potu. Działa aż do pięciu dni. Hamuje wydzielanie potu i nieprzyjemnego zapachu oraz nie podrażnia skóry. Sama sprawdziłam. A na spocone dłonie i stopy polecam TranspiBlock w sprayu. TranspiBlock. Nie stresuj się potem.
Heviran Comfort Max.
Bo!
To maksymalna dawka leku bez recepty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Istnieją skomplikowane sposoby, by wypełnić dom długotrwałą świeżością. I jest Airwick. Odkryj linię elektrycznych odświeżaczy powietrza, które wypełnią Twój dom zapachem aż do stu dwudziestu dni. Wdech, wydech. Airwick.
Bezsenność? Weź Dorminox. Działa w trzydzieści minut i nie uzależnia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dorminox. Siła dobrego snu.
Właśnie tak smakuje świat. Ruszaj na kulinarną wyprawę do Lidla i spróbuj smaków inspirowanych Grecją. W tym tygodniu w Lidlu ponad sześćdziesiąt produktów w stylu greckim. Na przykład oliwki już od pięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, a sery już od ośmiu dziewięćdziesięciu dziewięciu. A dodatkowo mięso mielone z szynki X X L tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie osiemset gramów. Tak smakuje świat w Lidlu.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w sprincie do windy? Nie! Po prostu lepiej spała. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia. Z dużym słoiczkiem oszczędzasz.
Jest taki sam.
Jest dużo lepszy.
Prima. Spróbuj także w ziarnach.
Give me five minutes more. Only five minutes more.
Żyj jak lubisz. Ciesz się chwilą. Schweppes. Smakuj życie. Powoli. Poczuj orzeźwiający smak Schweppes Mojito i Citrus Mix.
Uwaga.
Znakomity londyński chirurg zapada na hemofobię, lęk przed krwią.
W porządku, doktorku?
Zmusza go to do całkowitej zmiany swego życia. Podejmuje pracę lekarza pierwszego kontaktu w małym kornwalijskim miasteczku.
Zapraszam. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. O Boże.
Serial Doktor Martin. Od poniedziałku do piątku o dziesiątej w Nowa T V.
Stary, co to?
Mam stalkera.
Stój! Leżysz, leżysz na ziemi!
On przecież jest niewinny.
Zabiję cię! Mów! Proszę pana, ja nic nie zrobiłem!
Ten gościu chyba nie żyje.
Artur, co ty mówisz?
Paradokumentalny serial kryminalny Gliniarze. Jutro o dwudziestej drugiej w Nowa T V. Specjalny środek na dobry humor.
A pan to y, z czego był taki dobry, że o! Wylądował w ochronie? Z czego ja byłem niedobry. No.
Facet niby jest taki jak dziecko, taki prosty w obsłudze. Wystarczy dać cycka albo butelkę, nie?
Kiedy patrzę tak na ciebie, jesteś fajna.
Aj, wyściekany jesteś.
Hops.
Hops, Come on.
I come on. Baby.
Kabaret na wypasie, czyli Dżabar na żywo. W niedzielę o czternastej w Nowa T V.
Miałam pasję i marzenia, gdy nagle uderzył we mnie samochód. Przez rok byłam w śpiączce. Dziś widzę, słyszę i czuję, uwięziona w skorupie mojego ciała. Wielu terapeutów różnych specjalizacji walczy razem ze mną o pierwsze znów wypowiedziane słowo. O każdy maleńki krok do sprawności.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.
Najgorsza część...
No właśnie. Ten skur... mój ojciec, nie żyje, prawda? <laughs> W końcu się może jego ogry przydadzą do czegoś. Ro... wam wasze rodziny, calutkie.
Sponsorem programu jest Oshee, producent napojów witaminowych Oshee i Gatim.
Sponsorem programu jest producent leków na zaparcia Dulcobis w postaci tabletek i czopków w w w kropka dulcobis kropka p l.
Sponsorem programu jest dystrybutor wybielającej pasty do zębów Sensodyne Extra Whitening.
O, Arleta, poczekaj na mnie. Halo, ale... Boże!
Poznaj Lipton S O S Squad. Gotowy do niesienia orzeźwienia i walki z upałem. Lipton Ice Tea na ratunek lata.
Ice, ice, baby. Grzybicza infekcja intymna? Weź Pirolam Intima Vac. Wystarczy jedna aplikacja. Działa przez trzy dni. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pani magister, mam taki wstydliwy problem. Nadmiernie się pocę, szczególnie w sytuacjach stresowych. Mój antyperspirant nie daje już rady, a na koszuli pojawiają się mokre plamy. I do tego te spocone dłonie.
Polecam TranspiBlock. To skuteczny i przebadany bloker potu. Działa aż do pięciu dni. Hamuje wydzielanie potu i nieprzyjemnego zapachu oraz nie podrażnia skóry. Sama sprawdziłam. A na spocone dłonie i stopy polecam TranspiBlock w sprayu. TranspiBlock. Nie stresuj się potem.
Teraz
jest najlepszy czas na seks. Teraz też. Tadalafil Maxigra. Działasz dłużej. Do trzydziestu sześciu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wolne?
Czekam na łomżonkę.
No. A co? Lubi pospać?
Łomżonka generalnie lubi leżakować, a im dłużej leżakuje, tym lepiej. Aktualnie się doprowadza do odpowiedniej temperatury.
Poranna kłótnia była, zestudzić atmosferkę trzeba, się wie.
O, i jest.
No i taką łomżonkę to ja bym też chciałbym.
Łomża leżakuje w swoim tempie.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Czujesz się zmęczony?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna. Ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice trzy w jednym, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem. Dobrze pachniesz, człowieku.
Bourjois Paris prezentuje kultowy róż do policzków. Różany blask na okrągło. Dodaj życiu rumieńców z kultowym różem.
Dzień, dzień, dzień dobry. Dulcobis z potrójnym działaniem. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet dziesięć godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pyralgina. Bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Do mojego gabinetu przychodzi wiele osób, które skarżą się na włókniaki. Zazwyczaj pojawiają się one na szyi, pod biustem czy pod pachami. Nie stanowią zagrożenia, ale mogą być drażniące i kosmetycznie wstydliwe. Na szczęście w leczeniu pomoże FibroControl. Dzięki FibroControl możemy samodzielnie i bezboleśnie pozbyć się włókniaków. A efekt zobaczymy już po sześciu dniach.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź Nurofen Express Forte, który uwalnia się już po minucie i działa aż do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Magne B sześć Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Hm, typowy błąd początkujących.
Tak, oni wszyscy zaczynają od zewnątrz.
I co? Pomóc mu?
No tak. Masz! Spróbuj z Red Bullem!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Jest taki sam.
Jest dużo lepszy.
Prima. Spróbuj także w ziarnach.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w dziesięć minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Taki mały kamyczek w moich nerkach wywołał u mnie lawinę bólu. Taką jak tamta. Kamica nerkowa to szczyt cierpienia. Nie życzę tego nikomu. I nie chcę przeżyć tego nigdy więcej.
Dlatego mam Fitolizynę.
Fitolizyna to numer jeden w walce z kamicą nerkową. Stosowana regularnie oczyszcza nerki i zapobiega nawrotom choroby.
Kamień z serca i z nerek.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Podlasie. Codzienne życie mieszkańców tego niezwykłego regionu.
Marcin, korekcja przyjechała, zaczynamy. No Niunia, wstawaj na nóżki, idziemy.
Ich troski, radości i pracę.
To był pomysł mojego męża. Zresztą jak większość pomysłów u nas w gospodarstwie takich niestandardowych.
Serial Rolnicy. Podlasie. Od poniedziałku do piątku o trzynastej. W Nowa T V.
Oj, to moje.
Podejrzenia, kłamstwa, zawiedzione uczucia.
Spokojnie.
Czy za tym wszystkim kryje się zdrada?
Co on kombinuje?
Wiecie, że on dla mnie zostawił żonę?
Śledztwo odkrywa prawdę.
To jest moja córka Ola.
Chodzi o zemstę.
Niezła układanka.
To to jest się pyta. Lepiej jeden! I to jeszcze zdradzasz, to jeszcze będziesz miał dziecko!
Serial paradokumentalny Zdrady. Jutro o dwudziestej w Nowa T V.
Pyskata, arogancka, kłótliwa i kompletne beztalencie aktorskie. Kompletne!
Karuzela śmiechu i żartów.
Co ty sobie myślisz?
Ja ci w ogóle nie ubliżałem, Michał. Przecież ja dopiero przyszedłem.
Co to jest taka przemoc?
To jest dopiero gra wstępna.
Miłość, wierność
i uczciwość małżeńską.
Małżeńską?
Nowa rewia kabaretowa. W niedzielę o szesnastej w Nowa T V.
Sponsorem programu jest Oshee, producent napojów witaminowych Oshee Igatim.
Sponsorem programu jest producent leków na zaparcia Dulcobis w postaci tabletek i czopków w w w kropka dulcobis kropka p l.
Sponsorem programu jest dystrybutor wybielającej pasty do zębów Sensodyne Extra Whitening.
Proszę mi tylko